Hejka kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dziś przychodzę z czterema zdrapeczkami. Cztery zdrapeczki po 10 zł. Mamy kopalnia rubinów, starożytny skarb, buf, zdrapka, wow zdrapka, król cash. Cztery zdrapy przed nami. Trzymcie mocno kciuki. Mamy dwa razy numerek 23, 1, 16, 1, 7. Może zaczniemy od tego 7, a potem 16 i 23 później. Zbliżam Was trochę, żebyście lepiej widzieli. I musimy tutaj znaleźć taki rubin albo skrzynię. Skrzynię mnożymy razy 2. Dobra, szukajmy. Mamy gwiazdę, ale to nie ten odcinek. Safe. Koniczyna. Monety. Klucz. Świnka. Koniczyna razy 2 teraz. Korona. Klucz. Korona. No ja nie wiem, taka zwycięska ta zdrapka, nagrody nie ma. Plik. Worek. Księżyc. Bank. Korale. Portfel. Świnka. I trzy ostatnie symbole. Gwiazdka, plik i ostatni symbol. Garnek. No niestety ta zdrapa jest pusta, żadnego bonusu nie chce nam dać. Dobrze, no to teraz król cash. Musimy znaleźć takie liczby jak 15, ale mi tu się drapie ta zdrapka, 45, 31, 13 i 24. Takich liczb będziemy szukać, albo korony i pliku. No korona i plik już były w tamtej zdrapce. Mam nadzieję, że tu też będą. 28, 59, 17, 55, 35, 49, 23. Jest plik! Mamy jakąś wygraną, ale zdrapmy sobie zdrapeczkę do końca, bo może jeszcze zdrapka coś nam da. 29 nie mamy. 26 też nie mamy. 22 nie mamy. 19 nie nasza liczba. 32 oboczek. 54. 16 nie mamy. 48, no niestety nie mamy. 47 nie mamy. 57 nie mamy. 38 nie mamy. I 25 obok. No to dobra, sprawdźmy plik. 10 zł, ale plik mnożymy razy 2, czyli mamy 20 złociszy w Król Cash. Uhu! Piękny początek. Fajnie, fajnie. Teraz wow, zdrapka. Liczby albo napis. Wuf, wow. 56, 22, 13, 52 i 25. Takie liczby. A my mamy 35, 44, 15, 31, 47, 38, 54, 11, 37, 51 obok, 58, 23 obok, 33, 27, 16 obok, 39 nie mamy. 36. 28 nie ma. 29 i ostatnia liczba. 19. No niestety. Zdrapa nic nam nie dała. Czyli mamy dwa pustaki, jedna wygrana. Ostatnia zdrapka. Starożytny skarb. Jeszcze patrzę zawsze, czy jakichś bonusów nie pomijałam, ale tutaj w tych zdrapach nie było bonusów. Ok, musimy znaleźć trzy takie same symbole w każdej grze i wtedy coś tam wygrywamy. Mamy palmę, S, już wiecie, czy coś jest, czy coś nie ma, refa, skrzynia, papirus i wino, czyli co? Chyba nic nie ma, nie? Faraon, mumia, słońce, papirus, faraon. Mamy dwóch faraonów, a potrzebujemy trzy mieć takie same symbole. Skrzynia, słońce, mumia, papirus i słońce. No niestety tutaj też trzecia gra i pusto. Czwarta gra przed nami. Palma, skrzynia, winogrono, papirus i dzban. Piąta gra. Mamy faraona, harfę, palmę, Kleopatrę i statek. Tutaj też pusto, dwie ostatnie gry. Łuk, Kleopatra, ibis, ibis i jest tu coś będzie. Trzy takie same symbole są. Jeszcze gra siódma. Kleopatra, statek, hełm, statek i dzban.
Aha, i cztery takie same, dobra. Jezus, okej, czaję, jeszcze tutaj mamy bonus w sumie i w bonusie mamy dychę, bo tu mamy cztery takie same symbole, papirus. Wiecie, że ja pierwszy raz drapię tą zdrapkę? Pierwszy raz drapię tą zdrapkę. Dobra, tu jest dycha, a tu też dycha, czyli tu mamy dwie dychy. Tutaj też dwie dychy, czyli inwestycja to była 40 zł, wróciło nam się 40 zł, więc jak najbardziej odcineczek akceptowalny dla mnie, nie wiem jak tam dla Was, ale mega się trafiła zdrapa. Nie dość, że tutaj linia i trzy symbole, to jeszcze tutaj linia, cztery symbole takie same i jest dyszka. Ale mega zdrapa. Pierwsza zdrapałam i proszę, jaka szczęśliwa zdrapka, no bo w sumie 10 zł zdrapka kosztowała, a dała dwie dyszki. I to też dyszka, a dała dwie dyszki. Super. Dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Poproszę o łapeczkę w górę i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Buziaczki. Pa!